Siemanko, jestem Laron, witam was w kolejnym odcinku z Among Usa z ekipą na modach i zaczynamy.
Rozum ma podobny skin do ciebie.
Jo.
Ajaj, sadga.
Bardzo, bardzo.
Nie ma już nagrywania się.
O, ale że Engine?
No Boże.
Okej. Chyba nie ma tutaj nic. No i chowy mi znowu klasycznie gada. Dobra. Idźmy sobie w wentach. Okej, domeczek idzie tutaj. To idzie tak samo tutaj. Tak samo robię sobie lodzika. Sfiksujemy. Do... Oho, dobra. To może ja zacznę.
Ten, ten,
Mogę ja zacząć?
Ej.
Widziałem, kto zabił.
Kto zgłosił?
Widziałem, kto zabił. Widziałem, kto zabił.
Tak?
Kapor.
Widziałem, kto zabił. Mogę?
Kto no. Zabił?
Domeczek zabił tego Weksana i skoczył do Wenta, więc dlatego, bo jestem inżynierem i siedziałem w wencie. Naprawiłem przed chwilką.
A gdzie było jego ciało?
Okej.
Gdzie było jego ciało?
E, przy, la- przy wejściu do laba.
Przy wejściu do labia.
No, no to akurat wychodziłem, tam było ciało, to potwierdzam.
Ja się nawet nie bronię.
Domeczek zabił. <laughs> No, unlucky.
To było, to było dosyć,
Biedny domeczek.
Czyli na kogo? Na kogo?
to było dosyć głupie.
Unlucky. No, unlucky.
Domeczek czy kto?
Domeczek, bo siedziałem w wencie jako inżynier i widziałem, jak zabija.
No to mamy jednego wywalonego.
A mnie ogólnie ciarki przyleciały, ale nie mogę powiedzieć
No, unlucky.
Smacznej kawusi, domeczku.
czemu.
I tak nie wiedziałem, co ta klasa robi.
Tylko miałeś.
Zaczytaj.
Minera.
Tworzy wenty.
Teraz jak nie żyjesz, to przeczytaj te klasy sobie.
Naprawimy, bo czemu nie? Czekajcie. A to ja pójdę sobie do wenta w sumie, nie? Okej. No cofnęło, fajnie. Marcel jak się przetepał w ogóle, co? Dobra, awaria sobie robię tutaj download. Raczej nie jest impo. Wróćmy sobie do wenta. Wróćmy sobie... Co? Jak Osiek mnie zabił? Co? Wiedziałem, że już jak widziałem Ośka, to już wiedziałem, że jest impo, ale jak Osiek mnie zabił? Powiem ktoś, jak on mnie zabił? W sensie, nawet nie wyskoczyłem. Co jest? Fajnie, że te mody są takie zbugowane. Okej.
Dobra, to mówię tak.
Zbugowane gra.
Byłem w tym... E, kuźwa, znowu zapomniałem, jak to się nazywa. To się przez ten korytarz idzie, co się tam trzeba odkażać czy coś.
Mm, specimen room.
Tak, dokładnie. Wychodziłem z niego i dostał do góry i poszedłem... No jak to się nazywa?
Przestawię wam kamerkę, przestawię kamerkę, bo jest źle ustawione.
Tam gdzie jest laboratorium i w ogóle.
Lab, do laba. No.
No jak były światła wyłączone i tak chciałem pochodzić, poszukać, czy czasem ciała nie ma, bo światła wyłączone nie widać.
O.
No i w łazience pokazał mi się report i widziałem, że tam czarny leży.
Gdzie jest łazienka w ogóle?
Góry w labie.
No jak wychodzi ze specimen room, to po lewej.
Gdzie?
Tak powinno być spoko.
Jak się wchodzi do tego do pokoju do odkażania, to po lewej stronie.
O.
U góry pod lawą.
Chyba tak powinno być ok.
No, la, lawą.
Ja byłem w okolicach na początku rundy, zszedłem do laba i potem łaziłem gdzieś tam tu po dole, ale to na początku rundy.
Wiem, że trochę tutaj go tutaj przykrywam, czyli nie w sumie w tym momencie, ale chyba nie powinno być źle.
A kto szedł do góry?
Ja, ale ja chodziłem tylko po środku. Bo poszedłem paliwo napełniać.
Jest takie pomieszczenie z takim komputerem, jedno na całym tym. Samo, jedno takie. Ja tam byłam. Nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam.
Hmm.
Komsy chyba.
Komsy? Są?
Może.
Czy weapons? Nie.
Nie wiem.
Nie.
Komsy.
Komsy albo weaponsy. Czekaj, komputer, gdzie sprawdzasz, kto żyje?
Nie.
Bo są trzy takie <laughs> miejsca na mapie w sumie. Z komputerem.
No tak, ale jakby nie w osobnym takim jakby domku.
Dobra, a Dobo, co ty robiłeś?
E, ja na początku... Czekaj, na początku pierwsze co poszedłem zrobić to bodajże lodzika pod tym, pod y, labem. Tam mnie Marcel widział, bo tam przebiegał, jak był, jak Time Lord użył swojego tego. Później, <clears throat> później zszedłem na dół. Ktoś mnie mijał przy tym. Przy, przy, przy... Jak to się nazywa? Przy adminie ktoś mnie mijał, jak szedłem do admina. A później poszedłem robić kabelki i pobieranie czy tam przesyłanie plików w... Tam gdzie się strzela w asteroidy.
Ale że do myszki już se poszedł?
W weaponsach.
No dobra, a Marcel?
<laughs> Właśnie.
Ja to na początku pocza- poczy- widziałem, byłem w adminach, pod, kręciłem się po tym pomieszczeniu, drzwi były zamknięte.
trzydzieści sekund.
Potem poszedłem do meda się zeskanować.
Poszedłem.
Dobra, teraz skipuję, ale mam swoje podejrzenia.
Ale przecież, Marcel, przecież ty do góry szedłeś od początku. Od razu jak poszedłem lodzika.
Nie no, był chwilę na dole przy tym, przy wyjściu z admina, bo ja go widziałem, pamiętam.
A, dobra, okej, to nieważne.
Ale mam podejrzenia swoje.
Aha. Dzięki.
Luz.
Przy O dwa ciało było. I nie pamiętam, kogo tam widziałem, ale kogoś tam widziałem, jak chyba szedłem do góry? Ktoś tam był?
O,
Nie pamiętam, kogo widziałem, ale widziałem.
No.
ja byłem w labie cały czas, próbowałem dostać się do Specimen Rooma, ale najpierw przeszkodził mi to Time Lord, a później Impostor, bo ciało
Fan nie. Okej.
Kapar?
zabił.
Kapar, ty tam byłeś?
Yy...
Ja?
Marcel, ty jesteś Time Lordem?
E, nie.
Ty, Tubryski też jest, nie jesteś Time Lordem, bo mówisz, że ci przeszkodził, tak?
Przeszkodził mi.
To myślę, że to jest Marcel.
Ale że co, że Time Lord czy Impostor?
Że e, Impostor.
A był, a gdzie on był w ogóle? Gdzie
Bo on wychodził ze mną na dół z...
Ktoś...
Te, też około, około dwa. Eee, I Time Lord cofnął, a jeśli Softom nim, nim nie był, to był nim Osiek pewnie. Tak?
Osiek.
O, ja nie jestem tym.
Nie jesteś Time Lordem? Dobra, tu sprawy się komplikują, czyli jednak nie wiem. To albo Osiek, albo Marcel.
U mnie awaria.
To, to, to jeśli y, awaria nie jest i mam do tego swoje powody, e, żeby tak mówić, mm, to bardziej bym sobie teraz Ośka podejrzewał, bo Marcel wychodził w sumie, więc Osiek miał, był, Ośka nie widziałem, a Marcela widziałem jeszcze, więc to już
On mógł powiedzieć, mógł się przyznać do tego, że jest tym Time Lordem. Jakby miał cleara. Bo jeżeli nikt nie mówi, nie klepał sobie Time Lorda, to znaczy, że nie żyje. Więc no pogo trochę dla niego, ale dobrze mu idzie.
Jak?
bardziej bym Ośka dawał.
A to ja kogoś właśnie widziałem, nie jestem pewien, czy to byłeś właśnie ty, Kapar, czy... Nie wiem.
Awaria, czy ty jesteś Time Lordem? Powiedz mi proszę.
Wyciszona jesteś.
Nie, nie jestem wyciszona. Nie wiem, czemu nie było mnie słychać.
Zadaję ci...
Nie, nie jestem.
Jak nie, to, jak nikt z was nie jest Time Lordem?
Tak to jest Time Lordem.
Ech.
A Dob, kurde, Dobu jest Time Lordem i on nie żyje.
Może nie żyje.
<laughs> To ma sens, dobra. E, no to tak, to tak jak mówiłem, albo Osiek, albo Marcel. Jak ty byłeś za daleko.
Ja bym ciebie... A ty tam, bo nie odpowiedziałeś na pytanie, byłeś tam na dole, czy nie?
Ja byłem właśnie z trójką osób tam na dole.
No to czemu... No to ty też jesteś sas. Bo właśnie ciebie, ciebie mijałem tam.
Nie. A Wajra może potwierdzić, że nie jestem ten. Że jestem.
Nie jest.
Yy, no.
Wajra, potwierdzasz czy nie?
Jest czysty.
No to pewnie lowersi.
To Osiek, ty mówiłeś, że ty wychodzisz od, od dwa.
No pewnie lowersi.
Teraz wszedłem do O dwa? No bo tam koło, koło O dwa było ciało.
Teraz wszedłeś.
Gracie jeszcze w Amonga?
Tak.
Ja myślę, że to jest Osiek.
Tak?
Jak my dopiero zaczęliśmy.
Osiek albo Marcel, ale nie mam pewności. Bardziej mi się Osiek wydaje.
No to ja jeszcze pobierę to coś i ze dwóch. W takim razie.
To go... O!
Ajajaj.
To go...
Jak nie Osiek, to Marcel.
To go, to go pobieramy mody, żeby więcej niż dziesięć osób grało. <laughs> Ej, jak dziesięć osób...
Nie ma chyba jeszcze takiego, czy jest?
Sam.
No je- jest.
A.
Jak dziesięć, dziesięć osób nie mogliśmy...
Jest, dobrze.
dziesięć osób nie mogliśmy zebrać, a teraz jest ponad jakby...
No.
No szkoda, że nie trzy godziny temu.
P P G. No nie?
Taka.
Ci co przez półto, ci, co przez półtora minuty się nie skapli, że Time Lord nie żyje, skoro nikt nie jest.
W ogóle, ale dziwi mnie to, że w ogóle Osiek był jakoś mało stosowany i nagle Ośka wywalili, to takie...
No bo- Nie, no bo ja myślę, że jesteś
No,
Tak.
No ale bo
spać,
Tak.
teraz te mody były pobierane pół godziny, zając życie o tym.
Oho, ale że słaper.
Weź mu ktoś wyśle.
Się też, komuś się też zlagował jakby napis, ten...
Tak. Nie.
No to
Nie.
Masz, masz błąd? Nie, bo muszę się...
Chyba... Czy my, my nie mamy tasków chyba, co nie? Właśnie nie, nie wiem czy... Nie, Superman ma taski, okej. Ja tutaj pobierzemy. I no, będzie śmiesznie na głosowanie. Mam nadzieję, że przeżyję. Dobra, przeżyłem. Czy ktoś coś wie?
No,
E, e, double
E,
Dwa- A, bo
kill poszedł, double kill poszedł.
ja widziałem Sherifa w
lowersi.
W labie, w labie, w labie.
medyku.
Albo lowersi.
Ja widziałem, ja widziałem Awajrę, która wchodziła e, do laba.
W labie double kill albo lowersi. Tam był Sheriffo. U góry był na pewno Sheriffo, u góry był na pewno jeszcze Sheriffo.
No to dużo osób mamy.
Chodziłam, ale nie zauważyłam, kto zabił.
Ja widziałem Sherifa w medzie.
i Tak, to...
Sheriffo był na pewno w medzie, nie wiem kto jeszcze, Alani kto tam był.
Marcel był jeszcze.
Muszę wyłączyć green screena, bo jednak to nie wygląda dobrze.
Nie.
To wasza, dwój, wasza dwójka i Natalia dopiero wbiegała, ja, ja już wybiegłem.
Mam słaby- mam słaby green screen.
Ta, ale może nasza dwójka, ale pamiętajcie, że jeszcze jest niewidzialny ziomek.
Powinno być tak.
Ale mi epicki komar wleciał do pokoju.
Skąd wiesz, że ten niewidzialny typ jest?
Mam pytanie, czy możecie przestać prześladować?
Czy nie, bo ja nie wiem, co się tutaj w ogóle odpieprzyło. Byłem kto?
Mnie tam w ogóle nie było.
Y... Softon właśnie był Vexen, ja, Marcel
Tam było pięć osób.
Dobra, Marcel, prowadzisz, prowadzisz przesłuchanie czy nie?
i Bartek.
Dobra, Sheriffo, byłeś ten, byłeś po prawej w labie, tak?
Y, ta, z Marcelem.
Marcel był, ty byłeś, Dobo był, tak?
Bartek.
Ja już wybiegłem, jak był ten,
Gdzie jest- gdzie jest lab?
Po prawej, prawy górny róg.
po prawej u góry.
A to ja też tam, ja tam byłem, ale ja
Dobo już wybiegł. O,
Powiem,
skręciłem w lewo do tych łazienek, bo odczułem na chwilę. Nic, nic nie widziałem ogólnie.
Powiem wam, że śmierdzi mi tutaj Marcel w dupę.
Się nie
Sobie stał przy temperaturze i sobie ją obniżał, wiecie, żeby było w tym labie chłodniej.
<laughs> A Osiek już zagłosował ogólnie.
Ja akurat widziałem ciało. więc wyszedłem. I E, akurat Vexen był z Marcelem tylko.
Bo Sheriff gada jak postrzelony.
I obstałem, że to Marcel mógł zabić Vexena.
Go- A może ty go zabiłeś, goś? Ja wszystko...
Nie, ja nie zabiłem, ponieważ e, jak odbiegłem e, od Vexena, to on jeszcze żył. I zauważyłem ciało.
Jakby, jakby i tak jest osiem osób, więc ja bym, ja bym na ośmiu nie głosował, bo to jest osiem osób tylko.
Nie, nie zabiłem go.
Dobra. No dobra, można dać skip.
Ja mówię, ja tam stałem obok i nic nie widziałem.
E, to tak, skipujmy i Sasa, Sasa mamy na dwie osoby mega.
Ale czekaj, poczekaj, bo skupmy się. Tak. Czemu nie?
Mhm.
Znaczy, no, to takie. Sheriffo tam był, Marcel, Osiek i ty, tak?
No na trzy bardziej. Ale ja już dawno wybiegłem, ja już dawno wybiegłem.
Nie.
Mogłeś.
Ja z tą...
Ej, wybiegłeś, ale gramy na modach. Mogłeś się wrócić na niewidzialność lub przebrany za kogoś innego, okej? Więc no.
Natalia mnie mijała, jak wychodziłem.
Natalia?
Tak, mijałam go.
Jak schodziłem na dół.
I. No to zostaje niewidzialny.
No.
Wbiegał ktoś jeszcze?
Taka, taka
Nie. Awari, awaria na, koń,
Dobra, ja będę
ciekawostka.
na końcu, ale by nie, zdąży, nie
Awaria.
Taka ciekawostka.
zdążyłaby, nie zdążyłaby.
Softan chyba był szeryfem i chciał mnie zabić.
Mówisz?
No bo ja byłem przy teleskopie, podbiegł do mnie i
Wywrócił się,
Dobra,
To
poślizgnął się.
wywrócił się.
skąd wiesz? Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
dajmy na razie skip.
To jak byłeś przy teleskopie i miałeś włączony ten teleskop, to skąd wiesz, że podbiegł do ciebie?
Kto był na teleskopie?
Marcel.
Nie był.
Co?
No jakby włączył teleskop i by zobaczył, że ciało koło niego leży, no to...
No tak.
Marcel nie był na teleskopie.
Byłem na teleskopie, gościu.
Nie, nie byłeś. Byłeś przy chłodach.
Dobra, ja skipuję.
Dobra, skip.
To Marcel Sas.
<laughs> O, dzięki, Osiek.
<laughs> To wiele wiadomo kto.
<laughs> No tak. Możliwe, że ex. Wydaje mi się, że ex.
Ej, Vexen!
Chociaż nie, to jest Osiek po prostu.
Vexen, chodź na drugi kanał, coś ci powiem.
Dobra, nie byłem wyciszony. Ale już jestem, więc spoko. Nie wiem, czy szeryfom ufać? Ufać szeryfom? Dobra. A się żyje, ufamy czy...
Dobra, Vexena nie ma.
Ufamy szeryfom.
To Inter teraz tasków nie będzie robił. Bo się śmiać.
To teraz jak, jak Vexen nie ten... Nie, już ode, odejm, odejmie, odejm, odejmują się taski wtedy.
No właśnie.
To niech... Te, e, Kapar zabił tego. Na świetle zabił szeryfa.
Eee, nie.
No bo tylko, tylko my byliśmy w trójkę, było ciało za ten, było światło.
Wiem, wiem, ja cię właśnie widziałem, ale przez to, że nie było światła, to ja nie wiedziałem, czemu ja re- report mi się w ogóle pokazał.
No ja też mi się wyświetliło, ja po tym biegałem i widziałem tylko ciebie.
Ja dopiero wbiegłem do tego. No to chyba ani ty, ani ja nie zabiliśmy, no bo nie wiem.
Czemu nikt, czemu nikt, czemu nikt światło...
<clears throat> Ej, ale Osiek też nie żyje, Osiek też nie żyje.
Ja światła naprawiłem. I ja fajrę.
Szerifo nie żyje.
Ale nie, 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 światło jest dalej ten zgaszone.
O, uuu. Coverowanie podejrzeń było chyba.
No ja... Ja... Ja robiłem.
To dobra, powiedzmy, że oni się pewnie kłócili o światło, więc oni na pewno tam ten... Oni na pewno tam odbiegli. Do, oni byli przy świetle. Dobo, gdzie byłeś?
Ja w sumie dopiero dobiegałem. Na dole zrobiłem...
A gdzie?
Na dole zrobiłem kartę, zrobiłem ten... Downloada i... <clears throat> Mogę zdradzić, kim jestem, czy niezbyt?
Jak chcesz.
No możesz.
Eee, był kamuflaż, jak skończyłem tego. Jak skończyłem rob robić downloada i użyłem czasu Time Lorda.
Okej.
Tego, tego cofania czasu i biegłem od razu do świata.
No tym lordem. Ten...
Okay.
Czyli jedynie to mógł być Gracjan albo Osiek mógłby, ale nie, bo Osiek mógł być ta...
Nie no, Gracjan nie, bo nie żyje.
Ale nie, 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 mówię, że Osiek albo ale nie mogliby być najwyżej, wiesz, to takie, wiesz, takie bardzo takie niemożliwe, ale mógł być Time Lordem i Bartek ten wziął sobie tak, wiesz, Time Lorda, ale to tylko mówię takie, wiesz, jako takie coś niemożliwego. Bar- Marcel, gdzie byłeś?
Mhm.
Ja patrzyłem Vitalsy, Time Lord cofnął czas, znaczy się...
No właśnie.
Hmm. Poszły chyba trochę do góry, Time Lord cofnął czas.
Nie patrzyłeś Vitalsów.
Stwierdziłem, że pójdę na dół do oksygenu.
Ty cały czas patrzysz... Aha, dobra, to nieważne.
A Wajra, ty byłeś na światłach?
Myślałem, że ty na końcu patrzyłeś.
Natalia, znowu cię nie słychać.
Patrzyłam sobie do świateł.
Byłaś na światłach, tak?
No jeszcze nie zdążyłam do nich dojść.
A gdzie byłaś?
No tak, w przejściu jakby. Wchodziłam do tego budynku.
A widziałaś, widziałaś zielonego?
Nie.
O.
Robiłem światła tam.
Ja widziałam kogoś innego, kto jakby szedł za mną, ale to tyle.
To
Na to
To mnie
mogła by, mógł być zielony, ona, ona czasami jest ślepa.
zwróciłam pod uwagę.
<laughs>
Mogłem być też ja, bo ja też już byłem blisko tego.
Laron.
Właśnie.
Nie wiem, ty mi też strasznie śmierdzisz, ale...
Ty wychodziłeś...
Że ja?
Nie, mówię o kaparze.
Ty wychodziłeś w sensie od lewej strony laba, nie? Chciałeś wyjść na zewnątrz.
Znaczy nie, ja chciałem, ja po prostu cały czas biegałem, patrzyłem, czy właśnie ktoś nie zdycha, nie? I chciałem się tego, ale niego trzymać.
Mhm.
dwadzieścia sekund.
Ja bym Marcela strzelał chyba, nie wiem, za poprzednią rundę i teraz sas.
No, też tam takiej...
Jest dwóch impostorów, musimy kogoś strzelić, ja Marcela strzelam.
No. Za poprzedniej rundy.
Dobrze, dobrze.
Jakiś, jakiś, jakiś jester, jester voice, nie?
<laughs> Jester. <laughs>
Coś.
Może jakiś jester?
Mhm. Nie, to nie Vexen.
Nie, chyba jester.
Dobra, Jester chyba, bo tam klaszcze.
Ała.
Tak, on fejkował taski, jester. No dobra.
O.
<laughs> Ale prank. <laughs>
Menda.
Chłop coś.
Uda... Wszyscy są sasy. Muszę komuś zaufać. No to jeszcze... No. No, sorry, że w ogóle zamilkłem, zamyśliłem się, nie? Ta, Bartek jest Time Lordem, czy ktoś... Dobra, wszyscy żyją. Bartek jest Time Lordem. Tylko gdzie on jest? On jest tutaj, okej. On nie pójdzie za mną, gdzie on z mi znikł. Jest, na taski tego raczej nie wygramy. Wątpię, żeśmy na taski to wygrali.
Co się stało?
Dobra, ja to...
Thank you.
Co?
Ale mnie bejtowało, no nie wierzę w to.
Ja to Ja to
Ale że on...
Słuchajcie, posłuchajcie mnie, co, co się stało w
zbudowałem.
Co się clearowali jeszcze razem?
tym labie teraz.
To był mój jeden najlepszy kill.
Bo wy się... Słuchajcie, co się w tym labie stało, bo się kuźwa nawet nie spodziewacie. Ja byłem shifterem i poszedłem do Marcela i się okazało, że był glitchem był i dlatego zginąłem.
Ojej. Ale to dobrze, to dobrze, że go wygłosowaliśmy, bo był glitchem.
Y, I ogólnie nie, posłuchajcie, ja byłem szeryfem, chciałem Marcela zabić,
Mhm.
No.
ale jak tam właśnie byłem, tam z kaparem, to się obstrałem i dałem kill, nie wiem dlaczego.
Naprawdę na kapara, kapara zabiłeś.
Pomyślałem, że to Marcel.
A ja jestem z ciebie dumna.
Nie, ja, ja, nie, y, nie, ja kapara nie zabiłem, ponieważ...
No w sensie chciał, albo mnie.
Nie, ja nikogo nie zabiłem.
No to...
Ja sam siebie zabiłem.
No tak, no ale w sensie, że kogoś chciałeś z nas zabić, bo my byliśmy wtedy z tobą.
Nie, ja chciałem Marcela, ale mi sklikłem, bo się obstrałem.
Tak, no mi skliknąłeś na któregoś z nas. O to chodzi.
Nie wiem, ja zginąłem tak komiczną śmiercią, że to jest niemożliwe.
Czekajcie.
Co się stało?
Znalazłem Awairę pod, koms, pod kąsami chyba? I tak się stała w miejscu, nie? To siedziałem z nią, czekałem, aż coś zrobi, gdzie pójdzie, żebyśmy w dwójkę bili. Tak sobie siedzę trzydzieści sekund, chodzę za nią chwilę i dostałem w łeb od niej.
<laughs> Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
<laughs>
Dziękuję za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnych odcinkach. Narka.
I'm coming for the throne.